Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse. Pytacie się, tyle razy pytaliście, kiedy będzie Dragon Ball, kiedy będzie Dragon Ball, kiedy będzie Dragon Ball. Tak naprawdę przeszliśmy już cały wątek główny Dragon Balla, więc jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam serdecznie do playlist, gdzieś tutaj pewnie na górze w rogu będzie podana. I przeszliśmy również wszystkie D L C, więc nie mamy tak naprawdę więcej co tutaj robić w Dragon Ballu. I powtarzałem nieraz, że zostali nam tylko tak naprawdę mistrzowie. Czyli zauważcie, że no właśnie, zauważcie, że zostało nam czterech nieodkrytych i do ukończenia treningu jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, ale wie, wiecie, ile mnie czasu kosztowało to, żeby wbić e, Szatana Serduszko, Krillana, e, Kapitana Ginyu, Cella, e, Gotenksa, mister Satana i Yamchę? Wiecie, ile mi czasu kosztowało to, żeby wbić ich przyjaźń na maksa? Bardzo dużo. Naprawdę. To ja nagram ich treningi w ciągu półgodzinnego odcinka może, a wbijanie tego maksymalnego poziomu ich przyjaźni zajęło mi kilka... No kilkanaście nie, ale prawie godzin. Także... O, masakra. Widzicie, jak ja dla was jestem dobry? Widzicie? Widzicie, ile ja czasu poświęcam na to, żeby nagrać półgodzinny odcinek? Dlatego na samym początku mogę przypomnieć, że jeżeli jakoś tam mi chcecie podziękować, to możecie zostawić komentarz oraz łapkę w górę. Wtedy będę jakoś, może, może mi się to zrekompensuje. W każdym razie, em, no tak. Ale teraz, bo ja sobie porobiłem tak po, e, ich, ich przyjaźń poza odcinkami, ale nie robiłem ich treningów, tak? Nie robiłem tych nowych ataków, tylko wybijałem po prostu to, co mam w tym momencie. E, I na przykład w tym momencie ma, naszym mistrzem jest mister Satan. No ale to może jak skończymy nauki u mister Satana, to powiem wam, o co mi chodzi tak naprawdę. E, skorzystamy z pomocy tych dwóch smyków, Son Gotena i Tronka. Widzieli, jak walczę w turnieju sztuk walki i zgłosili się na ochotnika. Nazywać czempionem to znaczy, że będziesz walczyć z trzema przeciwnikami. To dopiero będzie próba, no tak. Jeśli wygrasz, nauczę cię ultra niesamowitej umiejętności. Akurat em, jeżeli chodzi o szatana. Prezent dla ciebie. O, proszę, jakaś aura. Dostanę jakąś aurę. No, to ciekawe, od y, szatana dostanę... Mhm. Od niego dostanę jakąś aurę. Ciekawe. Dobra, z y, dwoma maluchami mam walczyć oraz z szatanem.
それではスパーリングを始める。
Chodź. mister Satan.
まあ、初 めは子供たち二人にやってもらおうかな。
Come on.
さあ、出てこい、ちびっ子たちよ。
Fajansierze? Czy, o, czy tam było...
面 白 そうだな。やるぞゴテン。
よし、負けないぞ。
O, patrz jak tatusia bije, ja ci dam, synku. Ej, czemu, czemu ja się nie pojawiam za jego plecami? To nieładnie. No chodź tutaj do tatusia, chodź.
この人強いよ。
O, no kamehame już tutaj robiłem. Dziesięciokrotną kamehamę, a ten mi przeszkodził, no.
なんてやつだ。あのちびっ子ども相手に。これは負けちゃうかも。
O, słabo, nie, nie naładowana.
こうなったらスーパーサイヤ人だ。負けるもん。
A coś mówiłeś o Super Saiyajin?
よし、本 気でいくからな。
No właśnie, dzięki, że mi przypomniałeś.
覚悟しろよな。
A ciekawe czy... O! Maluchy też się będą przemieniać? Tylko nie mówcie mi, że się będziecie scalać.
おお、黄金の戦士。
O, tak, to co lubicie najbardziej.
俺なら 勝てる。勝てるぞ。
Chodźcie, maluchy. O kurde. Powiem wam, że nie za dużo zrobiłem obrażeń.
さすがは俺様の弟子たちだ。
No Trąg, daj spokój.
これなら俺抜きでもいい 稽古になるだろうが。
Trąg, daj spokój. Dobra, chodźcie.
せっかくだ。この俺 も稽古に混ざってやろう。
Zaraz wam spuszczę manto. Ej, naprawdę mało obrażeń im robię tym moim wybuchowym. Ja nie wiem czasem, czy ja nie, nie zmieniłem e, sobie swojego ubrania. Prawdopodobnie tak. I, i dlatego mam tak e, słabe te efekty, znaczy ciosy kończące. No nie, naprawdę. Wybuch panieński. Co ja tutaj mam? Kopniak dynamitu, poza bojowa F. A właśnie, jakbym tą pozę bojową F zrobił, kurde, one mi, oni mi biją. Dobra. Chcielibyście. No nie wierzę, jak maluchy mnie klepią.
こ、こ の人強すぎるよ。
Aha, będziecie się scalać.
俺も教えらないと。
Niedobrze.
うん、ずるいよ、待ってよ、トランクスくん。
Niedobrze, jak się będziecie scalać, no ale cóż.
お、おい、こら、勝手に帰るんじゃない。
A, ja nie mogę, ja nie mogę się ten?
うん、うん。
Jak to koniec?
まあ、今回はこんなところでいいだろう。
Aha, bo miałem zmniejszyć ich poziom zdrowia.
まあ、頑張った方じゃないか。
Chyba tylko do określonego poziomu, prawda?
<laughs>
O, wziąłem jeszcze kapsułkę. Brawo, Seto.
ま、まあまあだな。はっはっは。
Finish transformowany? Super, a prezent dla ciebie. Dostałem, dostałem transformację, prezent dla ciebie. Ciekawe. Co za moc? Dlaczego dzieciaki wyszły przed zakończeniem? Nie chciały autografu? <laughs> e, prezent dla ciebie. Ruszamy trenować. Zobaczmy, co to jest ten... A nie, to personalizuj. Zobaczmy ten zestaw umiejętności. Maksymalny ładunek. E, zamiast pozy bojowej F wezmę tą prezent dla ciebie. Umieść skrzynię, która odnawia zdrowie. O kurde! Ciekawe. Dobra, lecimy. E, pojedynek z Bu. Mhm. Bu jest moim sługusem. Ej, nie mów tak, Bu był twoim przyjacielem. A nie sługusem.
Dudniący cios satana. <clears throat> Spoko. Postaram się rozwalić ich na cacy. Chociaż ostatnio to powtarzałem jedną misję cały czas w kółko, bo musiałem naładować sobie
よし、今回 は前の稽古の時よりももっとも っと強い相手だ。
właśnie tą przyjaźń wszystkich.
覚悟しろ。
A jesteśmy na planecie Kaioshinów, nie?
なあサ タン、あいつがお前の新しい家来か？
あ、ああ、そうだ。私とブーさんの二人でしっかりと稽 古 をつけてやりましょう。
Gdzie oni są? Ej, gadają, a mi czas leci, zauważcie.
で<laughs>
うん、いいぞ。サタンの家来は俺の家来。
Dobra, jest...
よし、覚悟 は いいか。
Szatan z Bu. Okej.
さあ、やっちゃってください、ブーさん。
Okay. Dobra, szatanem nie ma się chyba co tak naprawdę w tym momencie... O, ty mendo. No przecież mnie zaraz coś trafi. A zaraz, zobaczmy ten prezent yy, dla ciebie.
お前 強いな。
Odnawia życie faktycznie?
俺 楽しいぞ。
Nie zwróciłem uwagi.
まだまだ、ブーさん、もっと激しくガツン といったれ。
Uwaga, podejdźcie bliżej. Bardzo mało yy, ten mój
うん、うん。な あサタン、俺腹減ってきたぞ。
zabiera teraz życia.
そ、そ、そ、そんな、さっき食 べ たばっかりじゃないか。
No naprawdę? Nie chcecie ze mną walczyć?
も、もうちょっとの辛抱ですよ、ブーさん。
俺もう待てない。帰ってご飯を食うぞ。じゃあな、サタンの家来、また遊ぶぞ。
Znowu mu pouciekali.
ああ、ブーが帰ってしまった。
A, ciekawe.
えーっと、は、はあ、ははは。では、今回の稽古は ここまでとするか。
Czyli w takim razie zdrowie satana
お前も帰ってしっかりとご飯を食べろ。そうすればブー先輩のように強くな れるぞ。
trzeba było z, do tak niskiego poziomu z, zbić.
はは。
No a to tak naprawdę było możliwe pewnie kilkoma ciosami.
お、おい、少し 頑張りすぎじゃないかな。
Ranga Z, proszę. Dudniący cios satana.
なんて。
Będę musiał to też wziąć. Nie wiem, czy czasem nie będzie chciał, żebyśmy na przykład zakończyli walkę tym właśnie ciosem. Dudniący cios szatana, moja nowa umiejętność. Strasznie mnie to zastanawia.
ふん、ふん、ふん。
Na koniec, no właśnie, tak też mi się wydaje. E, pokonaj mister Satana dudniącym ciosem satana. Okej. I nadszedł zbawca, dostanę jakieś, jakąś aurę. Ciekawe. Szczerze myślałem, że zrobimy e, te mistrzostwo. Myślałem, że zrobimy te wszystkie mm, mistrzostwa w jednym odcinku, a tutaj kurde jednak...
と、とうとう誰も助っ人がいなくな ってしまった。
Naprawdę satan.
ど、ど、ど、ど、どないしよう。
Patrzcie jak się tutaj...
よ、よ、よし。
Oj, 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 bo zaraz go kurde.
今 日はこの俺が伝授した 技 の おさらいだ。
Czy on rzuca we mnie kamieniami?
常日頃から俺の技を見ているんだからな。
Dobra, naładuję się, żeby móc...
誰、少しやってみせてみろ。何？ウォーミングアップ？
No, Jezus Maria, jakie to jest słabe!
そん な の必要ないだろう。待て、構えるな。
Jakie to jest słabe!
こっちに来るな。
Dobra, muszę się naładować, żeby to parę razy porobić.
早 く 技を見せてみろ。あくまでも確 認だから痛 くするなよ。
Dobra, najlepiej zamienię się w Super Saiyan drugiego poziomu, wtedy nie będzie mi się zużywać.
ちょっとトリックなど効かん。
Okej.
ローリングサタンパンチ。
No naprawdę, Songo. O, jest, dobra, zakończyłem to.
あー てててて、いったー、痛くするなって言ったのに。
Nic ci nie jest, szatan? Nic ci nie jest? Swoją drogą, widzieliście już pierwszy odcinek e, nowego anime?
お、おい、少し頑張りすぎじゃないかな。なんて、
Nawet ciekawie to wyszło, nie? Ostateczny atak. To jest ostateczny atak? Ta aura? Trening mistrza świata, odblokowano osiągnięcie, super. Zaliczam kurs. No i dobrze. Nadszedł zbawca. Proszę, proszę. Mister Satan przestaje się teraz trenować. No dobra, ale teraz na przykład, żeby e, wziąć, podjąć nauki u innego mistrza, musimy go najpierw znaleźć. Więc będę musiał parę razy przeładować grę do tego, żeby, no bo zawsze dwóch mistrzów jest aktualny i jakiś jeszcze jeden gdzieś tutaj się kręci po okolicy. E, dlatego będę, tutaj zrobimy sobie cięcie, ja znajdę tego, którego potrzebuję, czyli tego, którego mamy na przykład maksymalne właśnie, maksymalną przyjaźń i zaczniemy u niego nauki. Nie wiem, kto to będzie, także zaraz się widzimy. Znalazłem Kuririna, dokładnie w tym samym podejściu. Jak wyłączyłem nagranie, to poszedłem dalej na zwiedzanie, gdzie tutaj jakiś mistrz się e, schował.
よ
No i właśnie...
よ
Zaraz, wydaje mi się, że możemy już przejść do kolejnej, o której tak... E, jako... Aha, seria Orina. Musisz wybrać serię Orina, dobra. Czyli ostatecznym ciosem musi być... Se... A nie to. Seria Orina. Zamiast e, dudniących cios będzie seria Orina. Dobra. Czyli to i lecimy z atakami Krillana.
よ
Pokonaj Krulin... Krillana, Kuririna, Krillana. Jeszcze jak on miał inaczej. Właściwie co mi się ostatnio śmiać chce, oglądam sobie teraz Dragon Ball G T. Tam jestem na czterdziestym odcinku, tym co leciał w R T L.
よし、教わった技をちゃんと実践で使えるかどうか試してやる。
I... <laughs> I e, Songo jest nazywany e, przez Vegetę, słychać, że mówi Kakarotto, a przetłumaczone jest to na polski kaszalot.
せ っかく身につけた技はやっぱ使 ってこそだからな。
No po prostu kto, co za debil to... Ej, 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 nie zabij tego! No właśnie.
よし、いいぞ、バッチリ
Później niestety już Krillin przyszedł na, na emeryturę, tak samo jak i um, Yamcha. Tak samo prawie jak Tenshin.
お前、一体どんな鍛え 方 したらそこまで強い。
Tenshin jeszcze tam się pojawił chwilę. Dostałem jakiś nowy atak, a, tylko nie zdążyłem przeczytać jaki tak naprawdę. Doskonale. Kto by pomyślał, że tak szybko opanujesz? No opanowałem, no. Wycofanie strzału rozproszonego.
よ
No ale możemy dalej, tak? Swoją drogą... Z tyłu jest Jako. On to jest, to jest jeden z, z, z tych mistrzów, których jeszcze tak naprawdę nie... Musisz zakończyć niedawno poznanym destruktodyskiem. E, no dobra, ale ten destruktodysk muszę wybrać w takim razie. Nie, zawsze się pomylę, no. E, destruktodysk. Ale to, to chyba było tutaj, nie? Destruktodysk. Kopniak... Nie. Destruktodysk. Jest destruktodysk, dobra.
よ
Okej. Tam był Jako, czyli mistrz, którego jeszcze nie poznaliśmy. To jest ten z innego anime podobno, tak mi mówiliście. Pokonaj destruktodyskiem. Ciekawe dlaczego atakiem, który jest tak naprawdę pierwszym.
よし、それじゃやるか。教えた技で俺を倒してみるんだ。あんま り 思いっきりやる なよ。
Wiecie, nie muszę... Bardzo mi się podoba ta muzyczka właśnie, która tam przygrywa w tle.
いいぞ。出会 った 頃と は 桁違いの強さだ。
Nie wiem, czy ją dokładnie słyszycie. Oj, oj, oj. No i tyle by było z Krillana.
いてててて、上出来だ。へへ、これでお前ももう一 人 前だな。
Albo Kuririna. Po polsku chyba był prze przetłumaczony na Krillana, nie?
お前、一 体どんな鍛 え方したら そこまで強くなるんだよ。
Ranga Z! Super! Czyli jesteśmy troszeczkę lepsi. Uwolnij swoją ki i ostateczny atak rozproszona Kamehame. Rozproszona? Ciekawe. Dziękuję, udało się, udało się. Dziękuję bardzo. Czyli Kuririn mnie przestał trenować.
よ
Możemy z nim oczywiście e, się trenować. Jeszcze jeden trening, może kiedy indziej sparring.
よ
Czyli możemy tak naprawdę treningi powtarzać.
よ。
No Jezus Maria, myśl... Okej, kiedy indziej. E, gdzieś tutaj powinien być jakiś inny nauczyciel. No często stoją tutaj, ale równie często są w tej strefie, gdzie są sklepy. I tam też Kuririna ostatnio spotkałem. Wiadomo, że im mniej tych mistrzów będę miał do trenowania, to będę musiał na samym końcu szukać konkretnego jednego. To będzie bardzo, bardzo trudne, bo one, oni wszyscy ci mm, mistrzowie pojawiają się bardzo różnie, a niektórzy bardzo rzadko. Na przykład taki Beerus e, po, pojawia się bardzo rzadko, tak samo jak i Songo. Na, na szczęście mamy Songo za sobą.
Z, z Usongo już mamy zrobione całkowite mistrzostwo, więc został tak naprawdę z takich rzadszych Beerus. To jest Pan, no kurde, no to w takim razie muszę przeładować save'a, bo u Pan mamy już maksymalny trening i trening ukończony. E, także e, ja się zaraz włączę ponownie, a tymczasem idę szukać jakiegoś innego mistrza. Znalazłem Gotenksa przy recepcji turnieju sztuk walki, jak widać. E, u Gotenksa mamy tak naprawdę jeszcze dwa e, ataki, które trzeba by było się nauczyć, znaczy, no, tak, nauczyć. E, użyj pociskami gin gin, no to w takim razie muszę je wyposażyć sobie. Ostrzał pociskami gin gin. Weźmy sobie to. To było chyba tutaj, nie? Ostrzał pociskami gin gin. Tak jest. Proszę bardzo. Jako ostateczny cios, proszę bardzo. Chodź. Gotenks. Zobaczymy. Cóż to... W ogóle tą rozproszoną Kamehamę będę musiał kiedyś sprawdzić. Hmm.
よーし、今日は抜き打ちでお前の技を見てやるぜ。前の修行でお前に見せ た技をこ の俺にぶつけてみな。
No proszę cię, Gotenks, naprawdę, musisz poćwiczyć. I to nie swoje gadanie, tylko...
早くしろよ。俺だって忙しいんだからさ。
Nie swoje gadanie, tylko potrenować naprawdę, bo to jest taka duma, pycha, jaki ty to nie jesteś dobry. A tak naprawdę jesteś słaby, Gotenks. Na szczęście, jak już są, jak starsi są e, Trąg i Son Goten, to nie są już tacy zarozumiali. Nie destruktogi dysk.
今だ。さあ、遠 慮 せずどん と 来
To jest, to jest problematyczne z tego względu, że to nie trafia często. Zobaczcie, nie wszystko trafia, przez co zadaje małe obrażenia. E, chciałbym zobaczyć kiedyś w anime,
い。まあまあかな。
jak wygląda Gotenks.
全然大したことないけどな。
E, właśnie jak Trąg i Son Goten już są takimi nastolatkami. Bardzo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. Super atak, atak kamikadze super ducha. A to pewnie te super duszki. Ale to ciekawe, to muszę zobaczyć, jak to wygląda. No zaraz sobie to wyekwipuję. Chyba ci się uda. Ruszaj. No zaraz sobie sprawdzimy, kolego. Tak, i zamiast destrukto dyska weźmiemy sobie ten właśnie nowy atak. To. Zobaczymy. Co, trzymam go? Zmniejsz zdrowie... A nie, to tylko tak po prostu muszę zmniejszyć jego zdrowie, więc to będzie naprawdę łatwe. Co mi się zdaje. Hashtag łatwo. Mistrzostwo. Spróbuję wykorzystać właśnie... Aha, on jest jeszcze super wojownikiem.
ここまでの修行によく耐え たな。
E, nie dolatują do mnie twoje ataki, Gotenks.
褒めてやるぜ。だが俺の修行はここからが本番だぜ。
見事、この俺を倒してみな。
Kamieński po prostu. Masakra. Ej, chciałem ci kurna zasponsorować twoje duszki, ale widzę, że się nie da, tak?
おかしだ。
O Jezu, to jest takie słabe? Serio? Dobra, to no może normalnie z nim zawalczymy, bo po prostu będę się z nim tak paćkał bardzo długo.
おかしだ。
Mhm. Mam cię!
くっそー、こんなに強くなってるなんて。おかしだ。
Ach, kurde, wyrwał się. Z gradu ciosów. Nie ma. Dobra, na koniec. Mam nadzieję, że na koniec.
いや、やば、時間切れだ。
O! Aha, rozumiem, że on... A, przylecieliście teraz we dwójkę.
フュージョンが終わっちゃったよ。
Fuzja się zużyła, no przykro mi.
あわわ、どうしよう。も、もし かしてこのまま負けちゃ う かも。
Dobra, panowie. A, ale kurde, jak ich jest dwójka, to może być dosyć...
までやだよ。
Ej, yy, chłopaczki, walczycie troszeczkę nie fair.
ゴテン、なんとか時間を稼ぐぞ。
Był was jeden, co prawda trochę silniejszy niż wy pojedynczo, ale zawsze.
頑張ろう、トランクス君。
A teraz się poszliście rozłożyć na części pierwsze. I co? Ja mam z wami we dwójkę walczyć, tak? Z waszą dwójką, tak? Zobaczmy, czy ultrabombowiec załatwi sprawę do końca.
よし、時間はバッチリ経ってる。
Eee...
フュージョンできるぜ。
Aha, znów fuzję chcą zrobić.
今度はいきなりスーパーゴテンクスで行こうよ。
No nieładnie pan...
じゃじゃーん、またまたやってきたぜ。
O kurde.
正義の死神。
Mam nadzieję, że teraz już będzie kurde koniec z nim. Ten też nie był jakiś tak wielce twardy. On nic nie zrobił tak naprawdę. Gotenks nic nie, nie zaprezentował, bo... No nie wiem, w anime nie pamiętam, żeby pokonał kogokolwiek, tylko jakoś tam postraszył lekko, nie? Też naprawdę nie zrobiło to na Buu żadnego wrażenia. Dobra, na sam koniec, bo już mi się kończy Super Saiyanin.
ストップストップ、ここまで。お前強くなりすぎだよ、ほんと。
A, no i moja super aura, kurde, się zepsuła, także nie było finiszu transformowanego.
も う教えられることもなくなっちゃったし、修行は終わりな。
Trudno.
今度は師匠とか弟子とか抜きでさ、本気で勝負しようぜ。
Skąd on do mnie mówi?
いいだろ。
O ty.
もっとこう派手な技はないの？
Ranga B. Czyli słabo Bardzo. Atak kamikaze super ducha, ostateczny, tak? Czyli pewnie wypluje więcej tych duchów, znając życie. Bo mieliśmy atak taki super atak, teraz jest atak ostateczny, więc pewnie wypluje dużo tych duchów naraz. A Gotenks przestaje cię trenować. No. <gasps> Bóg zniszczenia Beerus! On jest rzadki. Znaczy dosyć rzadki.
お はよ
Bierzemy go! Oczywiście, że tak. To był... To, to z sobą walczył Demigra. Bierzesz udział w patrolach czasu, tak, więc miasto Toki Toki. No jasne, że tak. Ja. To idziemy w takim razie walczyć z bogiem zniszczenia Beerusem. Zmniejsz zdrowie boga do pewnego poziomu. Strzał w głowę. Nauczy nas czegoś takiego jak strzał w głowę. Ciekawe. Kurde, tylko nie wyposażyłem sobie fajnych super ataków, tylko mam jakieś te takie poranne ćwiczenia, okej.
う。うわさあ、どこからでもどうぞ。
Nie bij, bo ja się tutaj ładuję, kurde, Beerus! Nie, nie jest taki, nie jest taki twardy.
だな。
To, to był ten strzał w głowę, to tego mnie nauczysz? Taki pstryczek w nos wręcz.
なんとも退屈だな。
No zobaczcie.
やっぱりこの程度か。こいつを鍛えるのは めんどくさいな。
Dobra, pytanie, jak na Beerusie sprawdzi się mój ultrabombowiec? A, wpadło mu na, na ten, na blok. Coś dużo wpadło na blok.
はあ、ま あ筋は悪くないかな。
Aha, tylko do połowy, tak?
わかったわかった。弟子にし てやる。
Agata, Agata. Dobra, Beerus, czego ty mnie możesz nauczyć? Ranga S. No, niech będzie. E, esencji fiolki. O, tam fasolki czy fiolki. Strzał w głowę. Ciekawe, cóż to będzie ten strzał w głowę. Od teraz jestem twoim mistrzem i będę cię uczył. Fantastycznie.
おはよ
Zawsze fascynowały mnie poziomem mocy Saiyan, Son Goku i Vegeta byli naprawdę potężni. No tak, no. To jeszcze trochę potrwa. No pewnie potrwa. Mm, muszę sobie wyposażyć tutaj na przykład ten atak, którego mnie nauczył, czyli ten pstryczek w nos chyba. A co, tego nie ma? Jak to? Gdzie to jest? Ej, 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 zaraz. E, nożyce, tyczka moczy, kopniak, ostrze.
Szał Boga Zniszczenia, ale to jest co innego. Genkidama. Chyba że to jest gdzieś tutaj. Właśnie. Znaczy to nie jest chyba ostateczny atak. Tylko to jest unik. Tak. To jest unik. O kurczę, będzie trudno to... Będzie trudno to opanować. No niestety. I zobaczcie, teraz na przykład e, na poziom przyjaźni Beerusa jest zerowy. No, na początku to on nie idzie do góry, ale trzeba trochę porobić tych zadań poboczniaków, żeby ten poziom gdzieś tam wskoczył trochę wyżej. I robię sobie zawsze to zadanie piętnaste, dlatego że możemy tam uzyskać kule kryształowe po przejściu. Jest to szybkie, szybki quest, a quest musimy zakończyć, żeby ten, żeby uzyskać właśnie ten, tą przychylność. Ehm, Beerusa sobie weźmy, bo wtedy mamy większe prawdopodobieństwo, że zyskamy więcej jego przychylności.
破 壊しちゃおう かな。創造 の前に破壊あり。
Musimy brać go na misję, musimy wykorzystywać jego techniki i rozmawiać z nim po każdym, e, po każdym z takim zadaniu pobocznym, bo też to może dawać nam troszeczkę tego.
サイヤ人は一匹たりとも生かしてはおかんぞ。
Tak, to jest taki strzał...
まさかこの姿を誰かに見せることにな ろうとはな。
Ej, to zadaj obrażenia? Nawet nie wiedziałem. Faktycznie to jest ten taki stryczek w nos.
君の 最 初で最後の幸運、いや不運か。
Zobaczcie. I to zużywa... I to zużywa chyba kondycję, nie?
お前が死ぬ前に。
O, niestety już nie mogę.
だな。
Nie przyleci mi coś jeszcze. Tak, bo te zdolności uniku wykorzystują... Gdzie on jest? Kondycję, także tutaj będę musiał... Stryczek, tak, i kondycji mam o wiele mniej. Ale zabijmy go. I pewnie nie ruszy nam się ten, ten wskaźnik. Przedmiot kluczowy, no właśnie o tym mówiłem.
大した も ん だよ。稀に見る 天才と言ってもいい。
Dostałem teraz kulę. I sobie tam brałem jakieś ostateczne ataki, już chyba robiąc, wbijając ten, tą przychylność, tą, ten przyjaźń tych mistrzów. Yy, no tych kul zebrałem chyba trzy razy.
おはよう。おはよう。おはよう。
Ohio, Ohio. I zobaczmy, czy w ogóle lubisz nas troszeczkę bardziej. Oczywiście, że nie, więc teraz muszę spędzić kolejne jakieś pół godziny do godziny na to, żeby takiego jednego mistrza wylewelować na maksa. A zrobię to, żeby Beerusa nie puszczać, bo później będzie mi go trudno znaleźć. Także to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę oraz zostawcie komentarz, będę bardzo wdzięczny i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie. Pa, pa i zostawcie łapę. Pamiętajcie.